Powiedział pan, że pan stawia na zaniedbania w oświacie. Co pan chce zaniedbać?
Panie prezydencie, dla mnie jest niezrozumiałe, ile pan w budżecie dopłaca do oświaty, żeby domknąć przedszkola, szkoły podstawowe, gimnazja. Ja nie widziałem projektu budżetu, więc trudno mi powiedzieć, udowodnić panu.
Ale ja panu odpowiem na pytanie, jak pan odpowie na mnie. Co pan chce zaniedbać? Bo stawia pan na zaniedbania.
Które pan poczynił przez tyle lat, przez 8 lat. Ma pan puste szkoły.
Proszę pana,
W moich 5 szkołach jest minimum po 1000 uczniów.
ja już
Minimum.
panu powiedziałem.
To jest racjonalne, po gospodarsku.
Niech się pan dowie, jaki jest stan faktyczny i potem mówi. Bo wie pan, w Stalowej Woli nie ma pustych szkół.
Nie?
Nie ma. Niech pan powie, która szkoła jest pusta. No niech pan powie, wie pan, bo no, wie pan, pan ma pretensje, że się pana obraża.
Panie prezydencie,
Natomiast plecie pan rzeczy po prostu niestworzone, wyssane z palca.
to proszę powiedzieć
Mówi pan puste szkoły. Niech pan powie, która szkoła, gimnazjum lub podstawówka jest pusta. Która? No pytam pana.
wszystkie po kolei, panie prezydencie. Proszę powiedzieć niż demograficzny, czy w Stalowej Woli, ja widzę po dzieciach 37% dzieci jest prowadzone, zainteresowane
Proszę pana, ale nie wie pan co, to, wie pan co, wie pan co, niech pan,
Szanowni panowie,
uczeniem się w Stalowej Woli.
jak wszystkie szkoły po kolei są puste, wie pan, niech pan już sobie da spokój, dobrze? Panu potrzeba będzie nie jednego, nie dwóch wiceprezydentów, tylko siedmiu, wie pan?
proszę się tutaj nie sprzeczać, bo nie po to spotkaliśmy się tutaj.
Siedmiu będzie dla pana za mało zastępców.
I kolejne pytania.
Mi wystarczy dwóch fachowców, których pokazuję i chcę
Zadaję
Po tym, co pan
pracować z nimi.
kolejne pytanie od słuchaczy.
powiedział, siedmiu będzie za mało dla pana.
Kolejne pytanie od słuchaczy. Jaką koncepcję stworzenia centrum miasta z prawdziwego zdarzenia mają kandydaci? Bo wstyd, by tak duże miasto, jedno z największych w województwie, nie posiadało centrum jakiegoś rynku czy serca miasta. Odpowiada pan Wiesław Siembida.
No dzisiaj możemy powiedzieć, że w Stalowej Woli nie mamy tego serca, nie widzimy tego centrum i nawet brak jakiegoś pomysłu doprowadził do tego, że stodołę za stodołą w centrum zabudujemy i w konsekwencji no, praktycznie nie widzimy tego miejsca. Jedyny dla mnie ruch to jest próba znalezienia takiego serca, takiego ducha, to jest Rozwadów, to jest Rozwadów w rynku, to jest modernizacja tych kamieniczek, to jest postawienie odpowiednich knajpek, stworzenie tamtego ducha. Do Rozwadowa się jeździło. To jest miasteczko z tradycjami, ale jest w Stalowej Woli. I myślę, że zawsze jak przyjeżdżają osoby z zewnątrz, to albo trzeba jechać do Sandomierza, albo gdzieś szukać tego deptaka. W Stalowej Woli nie widzimy tego. Dzisiaj brak pomysłu doprowadził do tego, że tu się postawiło, tu się postawiło, tu się postawiło.
Serce Kościół Świętego Floriana, który pod wezwaniem Świętego Floriana akurat został zastawiony budynkami, był tam obszar, był pewien plac, można było urbanistycznie tak pomyśleć, żeby było to serce Stalowej Woli.
Pan Andrzej Szlęzak?
No, przeniesienie Centrum Stalowej Woli do Rozwadowa jest pomysłem kuriozalnym.
Nie, to nie jest centrum, to jest serce takiego kultury.
No ale ja odpowiadam na pytanie, które zadali czytelnicy o Centrum Stalowej Woli. Więc staram się odpowiadać na pytanie, a nie mówić, co mi ślina na język przyniesie. Centrum Stalowej Woli będzie rzeczą bardzo trudną. W zasadzie układ urbanistyczny, który powstał w latach 70., 80. wyklucza powstanie Centrum z prawdziwego zdarzenia, bo ono powinno powstać w kwadracie ulic Popiełuszki, Jana Pawła II, Komisji Edukacji Narodowej i Okulickiego. No ale tutaj zabudowa mieszkaniowa jest tak usytuowana, że w zasadzie wyklucza. Będziemy mieć jeden centralny plac położony między sądem, prokuraturą, biblioteką międzyuczelnianą i to będzie plac taki centralny, jakby no, główny. Drugim takim placem będzie plac Piłsudskiego i w zasadzie to są wszystkie możliwości, żeby w Stalowej Woli wybudować centrum. Melodią dalekiej przyszłości to jest zrobienie deptaku, czy jakiejś takiej alei, promenady. Jest na to szansa, ale musi najpierw powstać obwodnica. I wtedy aleje Jana Pawła II mogą być zwężone i no i tu jest miejsce na budowę i zrobienie takiego deptaku.
Kolejne pytanie. Czy powstanie kościół w Stalowej Woli na osiedlu Młodynie? Odpowiada pan Wiesław Siembida.
Myślę, że to nie jest decyzja prezydenta, czy powstanie kościół, czy nie powstanie. Bardziej bym pytał hierarchii kościelnej, bardziej bym pytał mieszkańców z tego osiedla. Jeśli będzie taka wola, jeśli będzie takie zainteresowanie, myślę, że możemy wrócić do tematu. Na dzień dzisiejszy, poza awanturą, to nic się nie urodziło i nie widzę, żeby coś się urodziło.
Pan Andrzej Szlęzak?
Jeżeli ja będę miał na to wpływ, to kościół tam nie powstanie, dopóki będzie łamane prawo i próba zaboru cudzej własności przez stronę kościelną. I tutaj będzie decydować prawo, a nie czyjaś opinia widzimisię.
Na razie sytuacja jest taka, że miasto wygrywa spór sądowy z Kościołem o naruszenie własności i samowolę budowlaną i nie ma żadnych przesłanek, żeby tutaj coś zmieniło. Ubolewam nad tym, że cały czas strona kościelna nie jest skłonna przyznać się do naruszenia, do złamania prawa, do działania takiego, żeby nie używać za ostrych słów, które musi budzić w praworządnym państwie zdecydowany sprzeciw. Nie zająknął się nikt z tamtej strony, że zrobiliśmy coś nie tak, może należałoby się wycofać, może zastanowić nad tym. I to na pewno powoduje, że nie ma mowy o jakimśkolwiek w tym momencie porozumieniu.
I teraz będzie to ostatnie pytanie od słuchaczy, później jeszcze parę słów od panów. Skład nowej rady już znamy. Znamy też przykłady z minionej kadencji, że współpracy między radą a prezydentem nie było. Jak więc ułoży się współpraca prezydenta Stalowej Woli, ktokolwiek nim będzie, z nową Radą Miejską? Odpowiada pan Wiesław Siembida
Szanowni Państwo, pokazałem i mam taki charakter, że rozmawiam z każdym i współpraca uważam, że ma swój wymiar sukcesu, jeśli każdy może powiedzieć, zrobiliśmy to razem. W związku z powyższym opieram się na konkretnych radnych wybranych jako formacji, ale jednocześnie widzę wszystkich radnych, z którymi chcę współpracować, a nie ich obrażać. I mam nadzieję, że wreszcie Stalowa Wola doczeka czasów, gdzie nie będzie konflikt gonił konflikt, a będzie to wspólne działanie na rzecz mieszkańców Stalowej Woli.
i pan Andrzej Szlęzak.
W Stalowej Woli potrzebne jest silne przywództwo. Ja mam ambicje takie przywództwo sprawować. Współpraca z Radą jak najbardziej, pod jednym warunkiem, że wśród radnych będzie większość takich, którzy chcą się uczyć, którzy chcą podejmować ryzyko, którzy chcą ponosić wspólnie odpowiedzialność za rozwój miasta. I takich radnych będę szanował i chętnie z nimi współpracował. Natomiast tych, którzy, że tak powiem, działalność polega na tym, że mówią, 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 nic z tego nie wynika. I tak jak to klub radnych PiSu przez 4 lata wymyślił nazwę rond i zakaz picia wódki w piwnicy, no to coś takiego nie będzie zasługiwało na moje uznanie i niech ten ktoś nie oczekuje, że ja będę tutaj jakieś względy dla tego typu nieróbstwa wykazywał.
Ale mandat od mieszkańców klub PiS dostał w największym wymiarze.
Kończymy już naszą debatę. Jeszcze parę słów.
Co nie znaczy, że będzie rządził.
Jaka ma być kadencja czteroletnia pod prezydentem, za prezydentury Wiesława Siembidy? Proszę bardzo, jedno zdanie.
Proszę powtórzyć, bo
Jaka ma być kadencja najbliższa za prezydentury Wiesława Siembidy?
udana, pełna sukcesu, spokoju i rozwoju dla miasta Stalowej Woli i szanowni mieszkańcy, warto postawić na zmianę, żeby się dowiedzieć, czy faktycznie można lepiej, można pełen radości i sukcesu później mówić, że głos nie poszedł na marne.
Jakie będą kolejne 4 lata za prezydentury Andrzeja Szlęzaka?
Ciężka praca, wiele trudnych decyzji, żelazna dyscyplina, jeżeli chodzi o finanse, nie zwiększanie niepotrzebnie zatrudnienia, zwłaszcza w administracji, przygotowywanie się do dalszych wyzwań i działanie z perspektywą rozwoju miasta na lat 10-15.
Na tym kończymy naszą debatę z kandydatami na prezydenta Stalowej Woli. Mam nadzieję, że choć w części pomogła ona Państwu zdecydować, na kogo zagłosować 5 grudnia w drugiej turze. Oczywiście tych, którzy nie głosowali, być może zachęci do tego, aby poszli do wyborów właśnie w tę niedzielę, a przekonywali do tego Państwa pan Andrzej Szlęzak i pan Wiesław Siembida. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję również.